Dzień dobry, witam Was niezwykle serdecznie na kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Dzisiaj jesteśmy w Poznaniu, rozpoczynają się targi Poznań Motor Show. Tutaj jest człowiek, który przed chwilą własnoręcznie pomógł nam rozładować kłada.
To ja. Tak. Sławnego kłada.
Słuchaj, śmiali się w internecie, że do jego załadowania potrzebowaliśmy lawety, ale tutaj ludzie z Krakowa nam tak pomogli, że ręcznie wszystko można było rozładować.
Dokładnie, nie musimy dużo mówić. Potrzebowaliście mocnego i mądrego.
Moja matka tak zawsze mówiła, że Kamilku, nie sztuka siłą, pomyślunkiem. Tak trzeba działać.
I powiem ci, dobrze cię wychowała matka.
Jak myślisz, przez 4 kolejne dni, jakie przygody nam się wydarzą w tej tak szybko rozpoczętej przyjaźni?
Oj, powiem ci, że to mogą być dla nas codziennie niespodzianki. Jak najwięcej tych niespodzianek pewnie będzie. Poznając ciebie właśnie po 5 minutach już wiem, że będzie ciekawie. Będzie.
Taką mam nadzieję, a jak te targi wyglądały, zapraszam Was na ten materiał razem z Marcinem.
Zapraszamy.
Chodzi taka plotka gminna, że na tym aucie podpisał się jeden z najwybitniejszych kierowców rajdowych.
Zgadza się. Na lusterku mamy podpis Tomiego Makinena. Jeżeli ta kamera to ogarnie, to będzie to widać. Pani, która startuje tym samochodem w różnych imprezach, jak Young Timer Party, bardzo dobrze się tym bawi, a na co dzień jest pilotem swojego męża i jeżdżą w historycznych WRC-ach, czyli mają Subaru Legacy historyczne, którym jeżdżą, ścigają się i dobrze się bawią.
Okej, ten samochód naprawdę jest pierwszym samochodem, który ma światła LEDowe?
To jest pierwsze auto na świecie z LEDami z tyłu.
Teraz powiedzcie mi, dlaczego ci Włosi w tej pierwszej wersji przed liftingiem zrobili przepiękne lampy, a po liftingu te lampy już wyglądają nie aż tak imponująco.
Pytać Włochów.
To jest wersja biturbo na automacie, ale równie dobrze przyspiesza, jest narwiste tam. I tutaj wszelkiego rodzaju modyfikacje, które właściciel stosuje, się sprawdzą. Stosuje w drugim maluchu, w którym się ściga na Mistrzostwach Polski WSMP.
Super.
Jest jego moc zwiększona do blisko 40 koni przez szereg różnego rodzaju modyfikacji, co daje właściwy efekt.
Niesamowite Alfa.
Alfa jest, również należy do członka naszego koła Youngtimer w Automobilklubie Wielkopolskim.
I jest ona przygotowana w formule Track Day'a. Nie jest to do końca seryjne auto, aczkolwiek spełnia one wszelkie wymogi, żeby mogło się poruszać po drogach. Z modyfikacji tutaj jest zawieszenie, jest obniżone, amortyzatory są Bilsteina. Silnik fabrycznie tutaj był 1.3, w tej chwili jest dwulitrówka z epoki, z tych samych lat. Są wałki typu GT, czyli usportowione, nadające się na drogę. Gaźniki są zmodyfikowane poprzez zwiększenie gardzieli, dysze. Filtry są tak zwane stadiony, czyli są otwarte. Odma jest odseparowana, czyli nie trafia do silnika z powrotem opary. Dyferencjał jest, skrócone są przełożenia i układ wydechowy jest zmodyfikowany oraz dla bezpieczeństwa jest stawiony tak zwany roll bar, czyli półklatka.
Ale to auto jest równie piękne, co pana wiedza o nim.
Pasjonuję się jednocześnie, akurat zajmuję się renowacją właśnie samochodów włoskich i brytyjskich, stąd też no, specyfikacja i uwielbienie tych aut, nie?
Słuchajcie, to jest Polaris RZR. To jest taka nasza baza, właściwie rajdówka już, bo jest cała przerobiona, którą będziemy startować w rajdzie Dakar 2024. Wiadomo, jak to pojazd do rajdów, trzeba ją trochę przerobić. Jest klatka z Portugalii, zawieszenie ze Stanów, amortyzatory ze Słowacji. Mamy również tutaj baki paliwa 130-litrowe, które potrafią przejechać 250 km, ale to jest maksymalnie. Około 40-60 litrów na 100 km ten pojazd potrafi spalić, także te baki stąd mamy takie duże i są z Francji. Także jest zlepek z całej Europy, z całego świata sprzętów pakowane w ten pojazd, żeby to na Dakarze dało radę.
Okej, a silnik?
Silnik tu jest litróweczka, około 180 koni. Oczywiście mamy zwężkę, ponieważ przepisy FIA tak mówią, że z tych pojazdów możemy zrobić maksymalnie tą moc, więc dlatego musieliśmy tą moc obniżyć.
No a sprawdzaliście bez zwężki ile ma?
Bez zwężki udało nam się tutaj wyciągnąć 250 koni. Pamiętaj, że tu jest tylko tona masy, więc przy tej tonie masy ten pojazd potrafi przyspieszyć w 4 sekundy niecałe do setki w terenie.
Litr pojemności.
Jezus Maria, niesamowite to jest. I tu jest skrzynia co, sekwencyjna jakaś?
Tu jest skrzynia przekładnia CVT, która łączy skrzynię właśnie z silnikiem, paskowa.
Bezstopniowa. Mhm.
To jest wada i zaleta. No, bardzo ładnie przekazuje ten napęd bardzo płynnie, a z drugiej strony ten pasek jest narażony na zrywanie, ale my jako już doświadczeni rajderzy potrafimy ten pasek wymienić w 2,5 minuty, także nie jest to aż takim wielkim problemem.
Jakby się to stało w trasie, to można go wymienić?
Tak, jak najbardziej jest do niego super dostęp z tamtej strony. Może kamera to wychwyci. Tu jest cała przekładnia. I ten paseczek od momentu zatrzymania pojazdu. Pamiętajcie, że my jesteśmy w kombinezonie, w kasku, zapięci w pasy sześciopunktowe. Potrafimy wymienić w 2,5 minuty, wsiąść do pojazdu i ruszyć. Więc to jest chyba dobry wynik.
To jest nie do uwierzenia wynik.
No tak.
To się w głowie nie mieści. W 2,5 minuty?
Pamiętaj, że właśnie najwięcej czasu właśnie zajmuje wyjście z pojazdu i wejście, zapięcie i ruszenie. To są chyba takie najcięższe chwile podczas rajdu, kiedy walczysz o sekundy, a już wiesz, że straciłeś 2,5 minuty, nie?
2,5 minuty. A my stracimy...
Mimo wszystko potrafiliśmy zmienić ten pasek, jeszcze rajd wygrać.
I auto jest normalnie zarejestrowane?
Tak, auto musi być zarejestrowane, musi mieć homologację. Specjalna homologacja jest na klatkę bezpieczeństwa, która, no wiadomo, służy naszemu bezpieczeństwu, więc musi mieć specjalny materiał, z którego jest wykonana. No jest dużo rzeczy pozmienianych. Mamy system gaśniczy, który odcina nas od grodzi z silnikiem.
Czy w tym pojeździe są jakieś elementy, których nie możemy sfilmować?
Nie.
Nie.
Nie, nie robimy wielkich tajemnic, wiesz, na rajdach jest tak, że każdy wprowadza jakieś swoje zmiany, udogodnienia, ale i tak później one są podpatrywane. My też dzielimy się wiedzą, szczególnie z nowicjuszami, którzy chcą wystartować w tych rajdach. Służymy pomocą, więc nie ukrywamy nic, co poprawia bezpieczeństwo i osiągi pojazdu, także spoko.
Super. Dziękuję bardzo.
Dzięki. I trzymajcie kciuki na Dakarze za nas.
Z nami jest Karolina Pilarczyk, wybitna polska drifterka. Jak wrażenia po tych targach?
Cudowne, cudowne. Ja w ogóle bardzo się cieszę, jak mogę uczestniczyć w takich wydarzeniach, ponieważ dużo mamy osób, które nas obserwują. Głównie mamy kontakt wirtualny. Przychodzą oczywiście na zawody, ale na zawodach to jest jednak też dużo stresu. Ja muszę się skupić na jeździe, na swoich wynikach, na briefingach, na czasie itd., itd.
No i oczywiście chcę być z jednej strony z nimi, a z drugiej strony mam zawody, tak? I takie trochę rozdwojenie i czasami tak się rzucam i miotam jak ta ryba bez wody. A tutaj jestem przede wszystkim z tymi ludźmi i ten feedback, który oni mi dają i to, że oni mogą być ze mną i ja mogę być z nimi, to jest po prostu fenomenalny. Przyszło bardzo dużo ludzi, bardzo, bardzo, bardzo. Nie ukrywam, jestem niesamowicie zmęczona, ale też tak mentalnie jestem super usatysfakcjonowana, bo było cudownie. Będziemy jeździć w tym roku Nissanem 200 SX S15. Oczywiście ja jestem wierna V8, więc mamy tutaj LSX 6,2 litra V8 z kompresorem, więc ma ponad 900 koni mechanicznych, ponad 1000 Nm. Ale silnik, zawsze wszyscy się skupiają niesamowicie na silniku, natomiast cała reszta tutaj jest mega istotna, ponieważ tam jest skrzynia kłowa, czterobiegowa G-Force.
No.
Dyferencjał jest fenomenalny, ponieważ mamy Winters Performance, to jest dyferencjał, gdzie można w przeciągu 3 minut zmienić przełożenia. To jest coś fantastycznego, bo ja na przykład jadę na tor i mówię: Mariusz, ten tor jest trójkowy, ja chcę mieć trójkę w zakresie od 120 do 160 km na godzinę na przykład i on w przeciągu 3 minut zmienia mi przełożenia tak, że ustawia mi biegi pode mnie.
Mhm.
W pełni konfigurowalne auto. Zawieszenie dokładnie to samo. Coś fenomenalnego, ponieważ to jest zawieszenie gwintowane oczywiście, ale nie tylko można twardość i miękkość ustawić, ale również nie tylko też kąty, ale też odbicia.
Mhm.
Czyli wiesz, jak masz na przykład duże, dokładnie, żeby on się nie odbijał jak piłka, tylko żeby to odbicie było takie lekkie i ja dzięki temu cały czas mam trakcję, cały czas mam przyczepność, a zawieszenie jest mega istotne.
Rozumiem. Tak, tak.
Tak jak wspomniałam, bardzo dużo osób cały czas się skupia na mocy, a ja 2 lata temu udowodniłam, że samochód, który miał o połowę mniej mocy niż moi koledzy, mógł konkurować z nimi, ponieważ mieliśmy świetnie zestawione właśnie zawieszenie i opony, które dawały mi trakcję i te 500 koni, które ja miałam wtedy pod maską, były 100% przenoszone na ziemię. Tutaj mam ich 900, więc też liczę, że to auto naprawdę pokaże niesamowitą klasę w tym roku.
Ale sposób, w jakim o tym opowiadasz, no udowadnia... No oczywiście, że absolutnie tym się pasjonujesz i w ogóle z was jest wspaniały duet razem z Mariuszem, a czytałem dzisiaj, bo trochę się zagłębiłem, że ta fuksja to jest niby jego pomysł.
Bardzo miło. <laughs> Dokładnie tak, żeby było śmiesznie, to wiesz, ja jestem osobą, która jest po informatyce, sztukach walki w motosporcie, więc różowy kolor zawsze mi się kojarzył z kolorem dla eterycznych blondynek, którymi ja, broń Boże, nie jestem, więc jak Mariusz przyszedł i powiedział, że moje auto będzie różowe, to mu powiedziałam takimi słowami, które do kamery się nie nadają. <laughs> Ale oczywiście powiedziałam, że nie ma takiej opcji, żebym ja jeździła różowym kolorem. On mówi, Karola, znaczy samochodem, który będzie w różowym kolorze. On mówi, Karolina, jesteś jedyną kobietą w driftingu, bo to jakieś 14 lat temu.
Tak.
Mówi, jesteś jedyną kobietą w driftingu, jak zakładacie kask, wsiadacie do samochodu, to nie widać, kto tam jedzie na koniec dnia. Musisz się jakoś wyróżniać i wyróżnisz się tym różowym kolorem, ale ten kolor musi mieć jaja, tak? Ten kolor musi być konkretny, więc będzie to fuksja, jest to połączenie różu z fioletem, stąd ta fuksja magenta to jest nasz kolor, który na początku się tym po prostu bawiliśmy.
Mhm.
Dzisiaj jest to nasz brand, ludzie doskonale rozpoznają samochody różowe, że to jest mój samochód.
No właśnie, tak. Tak. To jest też wspaniałe, że z jednej strony drifting to jest rozrywka, ale z drugiej strony to jest też doświadczenie, które być może pomoże uniknąć jakiejś niebezpiecznej sytuacji na drodze. W związku z tym takie szkoły jazdy to jest coś naprawdę wspaniałego. Powiedz mi tytułem puenty, czego ci mogę życzyć w tym roku?
Bez awaryjności. <laughs>
Bez awaryjności. Z nami jest Mariusz, menadżer zespołu Karoliny Pilarczyk. Słyszałem, że masz jakąś historię związaną z takim polonezem truckiem, tylko że niebieskim.
Przede wszystkim witam Was wszystkich serdecznie, bo spotkanie się z Wami to jest sama przyjemność. Szczerze, <laughs> mam straszne przeżycia takie emocjonalne z tym samochodem, bo to jest auto, w którym po raz pierwszy przejechałem swoje metry, mając legalnie prawo jazdy. Mieszkałem pod Poznaniem, jechałem z tatą do Poznania, w miejscowości Szamotuły był Wydział Komunikacji, a już byłem po egzaminach, tata mówi, to sprawdź, czy może to prawo jazdy już tam jest. Wchodzę, a pani mówi, bardzo proszę. Odbieram swoje prawo jazdy w 92 roku.
No.
Wchodzę i tak się cieszę do taty, mówię, to patrz, mam prawo jazdy. A on wyszedł z samochodu, dał mi kluczyki i mówi, ja już nigdy nie będę jechał, jak ty prowadzisz. Znaczy, jak mam prawo jazdy.
No, tak.
I w Szamotułach wsiadłem w Poloneza, tego Poloneza, traka niebieskiego z białym tyłem i pojechaliśmy do Poznania, gdzie już po tym Poznaniu jeździłem, robiłem zakupy. I to jest takie bardzo mocne przeżycie, bo to był mój pierwszy raz samochodem, 1.6 z gaźnikiem i tak dalej. A druga to taka bardzo, bardzo rodzinna, to nie przygoda, tylko no wydarzenie. Miałem fajnego pradziadka, takiego wędkarza, duży chłop, Karol. I on bardzo mnie kochał, ja go bardzo uwielbiałem. I zawsze mu obiecałem różne rzeczy. On mi zawsze obiecał, że jak już nie będzie żył, żebym o nim pamiętał, żebym mu zawsze pamiętał o nim. No i dziadek zmarł. Zmarł w domu, jakaś była taka tradycja, że jak ktoś w domu umierał, to tam się go wkładało do trumny, no i później ktoś to odwoził tam do kościoła czy gdzieś tam.
To...
I kto się znalazł? Mario. A Mario przyjechał polonezem. I z moim kuzynem zapakowaliśmy tego dziadka na tą pakę, tego poloneza. On usiadł z przodu, ale ten jego tam zięć mówi, nie, to ja będę tam z tyłu z tym dziadkiem. I poszedł do tyłu na tą pakę i on trzymał tą trumnę i to jest autentyczne, naprawdę. I jadąc teraz od niego z domu, to było 2 kilometry, przejeżdżałem przez rzekę Wartę, jest most i w prawo jest kościół, a w lewo jest ryneczek. Ja nie skręciłem do kościoła, tylko na ryneczek i obwiozłem dziadka w tej trumnie przez wszystkie domy naszej rodziny, pod wszystkimi posiadłościami, wszędzie, wszędzie i było to 15 minut.
No...
Ten wuja na pace chciał nas zabić, bo dziadek tam był trzymany.
Przyjechaliśmy pod tą tam, to się nazywało Kostnica i cała rodzina wściekła, co ja zrobiłem, bo ja byłem zawsze inny. Ja powiedziałem, że obiecałem dziadkowi, że zawsze mu zrobię coś innego i zrobiłem i to była pierwsza na pace wieziona osoba, <laughs> która nie miała nic do gadania, to ja byłem kierownikiem i to było coś, co będę pamiętał do końca życia.
Kierownikiem, tak.
W takim polonezie, tylko że niebieskim.
Kurczę, ale jak mi się wydaje, jeżeli faktycznie, bo jakaś tam energia dookoła na pewno jest.
No.
Pradziadek gdzieś patrzy, gdzieś widzi.
Gdzieś widzi tam, <laughs> pewno, pewno.
I teraz na pewno się cieszę, jak o tym opowiadasz, bo to nawet mi się łezka, wiesz, zakręciła wokół, bo historia jest wspaniała.
No, ja jestem, no. No, dlatego powiedziałem ci, że mam z tym autem, go zobaczyłem jeszcze u was kiedyś w Oławie. No nie, no to jest w ogóle przeżycia straszne, także ja bardzo polecam. Jedźcie do Oławy, oglądajcie te samochody i ludzi, którzy kochają to. A później jak pojedziemy na Rajd Koguta, a i planujemy tam wyjazd, bo to jest zajebista impreza, w ogóle charytatywnie, zbieramy, pomagamy, to jest po prostu petarda. Ludzie porąbani samochodowy pomagają innym, to jest super. I jeszcze zobaczcie ten samochód, to pomyślcie o moim dziadku, bo był zajebisty. Pradziad.
Dziękuję ci bardzo.
To ty sobie siedź.
Chciałem powiedzieć, że chociaż dopiero jest kwiecień, to tytuł Ojca Roku już masz zapewniony.
Tak?
Jak wrażenia?
O, zmęczony, dowalony, ale szczęśliwy.
Mówiłem ci to wielokrotnie, powiem to jeszcze raz. Tyle, ile ty roboty oddajesz, ile ty emocji ludziom oddajesz, to mi się wydaje, że nikt z nas nawet w promilu nie potrafi tego powtórzyć.
Miło mi to słyszeć. No, mówię, już też mówiłem dzisiaj to ze sceny, że jeżeli ktoś mnie, wiesz, ogląda 5-6 lat i on mnie ma tutaj przez te 10-15 sekund, no to jakby ja jestem mu to wręcz winien, że wiesz, zrobi ze mną tą fotę, przybije pionę, kurwa, i ma takie, wiesz, odhaczone, że jest, oglądam go tyle lat, zrobiłem fotę, nie?
Nie, to jest piękne.
Więc jakby,
Słuchajcie, ja widziałem Kickstera w czwartek, piątek, sobotę, dzisiaj jest niedziela. Widzieliśmy się od 10 do 18. Nieustannie robił zdjęcia.
no po 6 godzin, no.
6 godzin, no to moja matematyka.
<laughs> Dzisiaj o 15:30, przyznam się, skończyłem, jakby wyszedłem z tego, bo poszedłem nagrywać materiał po prostu, w sensie takim, żeby coś powiedzieć, cokolwiek.
No. Dobra, to poczekaj. To zróbmy jedną rzecz. 4 dni, pierwszego dnia 6 godzin, czy tak, 18 godzin plus dzisiaj
No dzisiaj tak do 15:30, od 11 to tak z 4,5, no.
4, dobra, dajmy 4, 22 godziny, 22 godziny to jest 1320 minut.
Ja zakładałem, że jedno zdjęcie na minutę.
No, to 1320, tak.
1300 zdjęć.
No, to tak by było. Plus jeszcze takie, że wiesz, idziesz, nie?
No.
I wiesz, podlatuje ktoś, cyka. No, jakby super, super zajebiście. Też przy pewnej skali się nie da pewnych rzeczy przeskoczyć, bo wiesz, jak cię obserwuje 900 tysięcy ludzi, no to jakby nie zrobisz sobie z 900 tysiącami ludzi zdjęcie, ale jakby to, co jestem, to, co stoję, no to jakby staram się.
Nie, warto jest podkreślenia to, że chociaż nie zrobisz tych zdjęć, to widać, że działasz, aby jednak wszystko je zrobić.
Działamy. Pokazać ci coś ciekawego?
Pokazuj.
Patrz, mój dwuletni syn, nie?
No.
Uwaga. Synu, gdzie się wrzuca biegi? Gdzie są biegi? Tu są biegi.
Ty, może... A, no aha, dobra.
A gdzie jest łapa? Tu jest łapa. A kierownica? Tu jest kierownica, rozumiesz? A teraz pokażę ci jeszcze jedno doświadczenie. Jest ok? Patrz. Już jest wkurw, już szukanie kluczyków. Czemu nie działa? Patrz. Co nie działa silnik? Włączyć ci? A może być tak jak teraz? Rozumiesz, już jest wkurw, bo już...
Już się mina zmieniła.
Czy cierpliwość po matce?
Tak. Jakby, wiesz, już ma taki typ, że on pokazuje na przykład na Suprę, nie? Albo na Mustanga, bo wie, bo jak już rozróżnia już jakby samochody, wie, który jest który i wie, że ten jest na przykład mój, jak wychodzi na parking i pokazuje, że mamy robić kółka.
Mhm, mhm. Okej.
I na przykład pod firmą trzeba jeździć, na przykład, no Asia Bączków nie kręci, co prawda kugą w dieslu, <coughs> ale musi 3 razy objechać w koło i on wtedy ten i dopiero może z firmy wyjeżdżać, bo inaczej jest kurwa ryk, stary.
Żeby, tak, że poczuję, tak, poczuję. Dobra.
Ryk i nie jedziemy dalej.
Słuchaj, tam widziałem twoją Suprę. To jest ta Supra, która wylądowała w tych Alpach?
Tak. Tak.
Kto ją tak ładnie zrobił?
Słuchaj. Nie mogę jeszcze zdradzić nazwy, ale może w przyszłości ten projekt ujrzy światło dzienne.
Kiedyś. Dobra. Dobra, bo ja ją widziałem na tych zdjęciach od kuchni.
Od tamtej pory nie wynajmuję aut za granicę. Stwierdziłem, że pierdolę. Raz się dałem namówić, bo miałem taką zasadę, że jeździmy po Polsce, że Polska jest pięknym, wielkim krajem, jest 39 milionów ludzi, że jest jakby rynek fajny zbytu, ale chłop napisał, chciał spełnić marzenie, że chciał dojechać na Stelvio, jakby udostępniłem mu to, powiedziałem, dobra, ja też bym chciał, żeby do mnie ktoś rękę kiedyś wyciągnął.
Mhm, mhm.
No i niestety, ale się przeliczyłem, bo nie dojechali do Stelvio, no jednak w Austrii się skończyła ich przygoda.
No i ty wyciągnąłeś do kogoś rękę i później Suprę trzeba było wyciągnąć z rowu, nie?
I jeszcze, wiesz, w weekend 50 telefonów, bo się okazało, że tam są dwie osoby, które trzeba przywieźć. No a problem jakby lawet jest taki, że są zazwyczaj trzyosobowe, no a nikt ci na strzała do Austrii z powrotem nie pojedzie, nie? Więc jakby tam jeszcze była kwestia logistyki, tego jak oni mają tam sobie wrócić, więc ja jeszcze miałem na głowie ich w ogóle powrót, gdzie w ogóle nie powinienem się tym w ogóle przejmować, bo tak naprawdę jak ja bym komuś zepsuł auto, to raczej ja bym sam się starał, żeby to wszystko było jak naj...
Tak. To raczej piłeczka jest tak, no.
No ale słuchaj, dobrze, jest sprawa zakończona, wszystko w zgodzie, więc jakby super, biorę to jako ryzyko, po prostu wolę jednak po Polsce już wozić, nawet jak ktoś przyjebie w coś, to Bo zdarzało się parę razy.
No taki biznes, co zrobić, no.
No, ale taki biznes, no co zrobić.
Jakoś tym dorobkiewiczem musisz...
Jak będziesz chciał pojeździć, przyjedź. 21 maja zrobimy na Toruniu, na torze przejazdy takie voucherowane.
O.
Albo jakbyś się chciał jakąś pannę, albo kolegę, no nie wiem, teraz czasy są śliskie, zabrać gdzieś nad morze, pojechać, coś odwiedzić, no to weź ode mnie Suprę, Jaguara na przykład, patrz, to co tu na banerze jest.
Powiem ci, że w mojej obecnej sytuacji to chyba wzięcie jednak chłopa jest mniej ryzykowne.
Porsche mamy. <laughs> No tak.
No, także może z panem operatorem wpadniemy i wtedy na pewno zrobimy coś.
Zapraszam was, zrobię wam na pewno dobrą cenę. A to jest moje najlepsze auto. Chuj tam z Mustangami, z Suprami, to jest w ogóle nic. To Ford Focus za 300 zł jest kurwa najlepszym autem świata. Okleiliśmy go sami. To wszystko żeśmy sami na ploterze wycięli, sami okleili. Projekt nasz, wykonanie nasze, to jest nasze auto po prostu. Wszyscy ręce tych wszystkich ludzi, którzy ze mną dzisiaj są, stworzyli to auto. Nawet patrzcie, lampy żeśmy przyciemnili.
Sebuś!
Chujowo, bo chujowo, bo żeśmy podkładu nie dali. Lampy z tyłu wymienione, zobacz, ciemne. Szyby przyciemnione, pierwszy raz w życiu robiłem, przyciemniałem szyby.
Sebuś, a powiedz mi właściwie, od kiedy w Toruniu na nożyczki mówi się ploter?
To jest ploter, to może nie wygląda na ploter, ale to jest ploter. <laughs>
Niesamowite, ale ten kunszt w detalach jest widoczny.
Prawda? Prawda?
A oryginalnie taki grafitowy.
Prawda? Prawda? Zobacz, zobacz, te przejścia, te kurwa spasowania. Człowieku, to jest
No rewelacja, rewelacja.
na bogato, na bogato. Co mam ci powiedzieć? Teraz powinniśmy zrobić zdjęcie, że służbówka była na targach. Co tam Adam Klimek?
Ha!
Co tam Przemek Szafrański? Ford Focus za 300 zł. To jest atrakcja główna targów w Poznaniu. I tym miłym akcentem przejmuję właśnie ten kanał, ten film. W ogóle ten człowiek jest nieważny. Dziękuję, że byliście z nim i że z tym wszystkim, co widzieliście na dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że dzięki temu, że ja tu teraz jestem, dacie mi łapkę w górę. Nikt nam nie wymyśli słowa na P albo słowa na W. Z tego miejsca pozdrawiam Was ja, czyli Kickster. Cześć.